Siemaneczko, siemaneczko, DUAlle lecą. Lecą, mam nadzieję, po zwycięstwo.
Tak jest. Miejmy taką nadzieję. Oj, sorry.
Eee.
Za daleczko, za daleczko ciebie.
Jakbym był troszeczkę bliżej, to, to tak. Nie.
Jakoś tam to odbijesz?
Odbiję to.
Oj! O!
A kolega ze mną poleciał.
Trochę tak w powietrzu gorzej grają, więc jest, jest. No nie. Na pustą ja tego nie mogę trafić. Dlaczego? Co jest nie tak ze mną, że... Oj.
<laughs>
Oj. Tutaj. Ja jestem tutaj tak na, na razie z boczku, bo nie wiem, co się będzie działo, bo to
No wiem, wiem, dobrze. O, super.
ta piłka tak lubi.
Muszę się wycofać trochę, bo... Dobra.
Nie da.
Dasz radę? Nie dasz rady, nie, za, za...
Nie.
Przeleciała. Szkoda, że tak na wprost nie leciała.
Oj. Oj, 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 oj.
Dobra, dobra, ja jestem z tyłu.
Też się pom- pomylili. Nie, no przecież oni są do ogrania.
To tutaj to już tak, to już...
Bardzo mylą. Ale spokojnie, no jest zero zero, no nie ma co się...
Tak, potrzebujemy tej pierwszej, drugiej i piątej bramki, żeby to...
<laughs> Pierwszej, drugiej, piątej. Dobrze, że tam było. Mam fulla w razie czego.
Lecisz, lecisz, lecisz.
No nie, no gdzie? Przecież jakby to mogło wpaść? Kurde. Oleż to się odbiło. Nie, no to to już jest...
Nie, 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 nie.
Sobie, ale z niego Bambik. Drużyna Bambika.
Niedługo my.
Eee, tam sobie jadę. Ja, ja to jadę na te. Zara na, na mistrzostwa, bo już tam pisali mi na skrzynkę, że widziały moje poczynania. <laughs> Rocket League, oleż to uderzył. Zdążysz? Ja już staram się wracać, ale... O nie! O nie.
No kurw!
I to się musiało zdarzyć, kurde, ja tu się minąłem. Gościa powinienem skasować, a... A nie skasowałem. Spokojnie. jeden zero.
Tak, tak, spokojnie, jestem spoko.
Jeden. Zaraz tak zakręcimy, że to...
<laughs> Będzie trzy jeden. Ale y, tak w ogóle to...
Ol... Uderzaj.
Y,
No.
jest!
Jest.
Bo się chciałem skoncentrować.
Już tak. Jak to leci, kurde, w tą bramę, dobra.
To udało nam się y, zrobić y, challenge na zero z tyłu.
Kiedy?
No, na Mad Maxie.
Naprawdę?
Było dwa zero.
To się nakamerowało.
To się nakamerowało, mamy to.
Chciałbym przypomnieć. To się nakamerowało?
Także jeśli chcecie to zobaczyć,
Ha, ha, ha.
To jest to na kanale.
Uhu.
Aleś to zrobił. No i mamy dwa jeden.
Musiałem się chyba odczarować troszeczkę.
Ja mówiłem, piłeś nie jedź.
Herbatka była dobra.
Dobra była.
Ale ja tutaj się poświęcam. Nawet śniadanka dzisiaj nie zjadłem, mówię.
Ale ja też, bo nie miałem kiedy.
Wejdę, mówię. Z dobroci se serca.
<laughs> Tu już się kolega wkurzył, bo go <laughs> skasowałem.
Pa.
Znaczy odbiłem tak niefortunnie, że nie mógł do piłki dojechać, to teraz mnie tak uderzył. Chamsko.
Łobuz.
Łobuz.
Łobuz, łobser, tak. Biorę.
A!
Oj nie. Nie. Nie dam.
Ja już jestem, już jestem.
Ale ja to zwarzywiłem. Spokojnie.
Przestraszyłem go.
Jestem, jestem.
Jest twoja. Dobrze.
No nie.
Skasował mnie.
Dobra, dobra. Akurat będziesz...
Chyba, chyba się bał.
W razie by się coś działo, to będziesz z tyłu. Ja poczekam. A tak...
Ja lubię być z tyłu.
Wystawiłeś.
Jadę!
Nie, nie, może ci to zabrałem.
Troszeczkę.
Sorry, kurde, byś wcześniej darł się, kurde, że...
Ale i... Ej, darłem się odkąd jechałem. <laughs>
Ja, ja już wiem, było prawie zdarzenie, także... Ale dobra, spokojnie, o, oni sobie...
Nie, potrzebujemy jeszcze jednej brameczki, nie?
Teraz.
Jest! Mamy to!
Mówisz, mówisz, masz, Michał.
Mówię mam, i o to chodzi.
Ja ciebie śniadania nie jem.
My tak naprawdę to udajemy, że nie umiemy grać, nie?
Bram.
To tak...
Tak, taka przykrywka, że nie było, że tak później łatwo na takie silvery nam idzie i... Uuu, co jest? Kurde. Kasują mnie. Oj, myślałem, że to usiądzie, ty, bo tak z mojej perspektywy to wyglądało...
No ja też tak. Jesteś tam?
Nie, właśnie nie bardzo. Ale dobrze.
Ja jestem w bramce.
Spokojnie. W bramce to ja jadę. W razie się minę.
Jedź, jedź, jedź.
To ty się...
Ale ty się nie mijasz, ty się nigdy nie mijasz.
Aj, dobi, dobi, siądzie to nas...
Nie!
Ja... Nie, no przecież to już jest jazda, no wygrywamy. Ale to już jest taka jazda.
Bez trzymanki.
O kurde. No i tutaj trafiam na... Nie, pomylił się. <laughs> Nie śmiej się dziadku z czyjegoś...
<laughs>
Oj, myślałem, że to podbijesz. No, światło bram.
No bo chciałem, nie?
Ja już czekałem tutaj, mówię. Oj!
Jeden! Mamy zwycięstwo.
G G, o tytuł M V P mam nawet.
A?
Flegmatyka mam.
Widzisz? Widzisz?
Oj.
Wracamy na zwycięskie ścieżki, nie ma to tamto.
Jest, brawo, brawo dla nas. Brawo.
Nie ma pitu pitu.
O, jakieś coś mogę odebrać.
Jakieś coś? No ja mam zrzut sobie, otworzę później.
Level wyżej mam, jo.
Czy kurde trzy meczyki nam się udało zagrać, to było fajnie, bo chciałem zobaczyć, co to jest ten zestaw narzędzi w sumie, bo ja tutaj no nie grałem nigdy w tą grę tak,
E, trzy, trzy meczyki to spokojnie, uda się.
żeby, żeby kurde tam ogarniać, co tam jest, oprócz tego jakiegoś wydarzenia, który jest teraz.
A jeszcze trzy, oprócz tego to jeszcze trzy.
Nie, no łącznie z tym trzy, bo
A, tym i... no dobra, no to spokojnie. O, proszę państwa. Polonia Nysa.
<laughs>
Pozdrawiamy wszystkich z Nysy.
Tak. I prawie byłoby jeden zero. Michał wystał.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że będziecie dla nas łaskawi. Oj, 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 dobra, dobra, spokojnie.
O, o. Jestem. Do, o Jezus.
Dobrze, dobrze. Nie wiem, czy tam cię popchnąłem trochę, czy nie.
Nie, ale nawet dobrze. Patrz teraz.
Patera.
Polonia przegrywa jeden zero z Dualami.
No. Ohoho. No, powiem ci, że jakby ci się to udało.
Się trochę zgubią i... Oj. No, no. Ja jestem z tyłu.
Dobra, teraz ja jestem z przodu, ja tu trochę podziałam.
Ale mocno o piłkę. Dobrze. Bierzesz to?
No, jako tako. Oj!
Dobrze, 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 dobrze. Nie dać ich zniszczyć ich. Całym z szacunkiem do miasta oczywiście.
Tak, nie niszczymy miasta, tylko Polonię Nysa.
Tak.
Oj, minąłem się. Dobra, so, super.
Właśnie, ja we wcześniejszych meczach tak miałem, że na takie piłki no nic nie mogłem trafić, nie? I traci bramkę jeden zero.
BUM! Mamy jeden do zera, proszę państwa, DUAlle wychodzą na prowadzenie. Jak długo to utrzymają, czy się uda, tego nie wiemy, ale zobaczymy.
Dośrodkowanie i strzał.
Dośrodkowanie, wysunięcie na brameczkę i po prostu nie mieli szans. To się musiało tak skończyć.
Immortalo z asystą. Immortalo z asystą.
Zabieramy piłeczkę i lecimy po prostu po kolejne bramki, bo tutaj nie ma co czekać. Bo jakby się zaczniemy czaić, no to będziemy tracić bramki, a tu chodzi o zwycięstwa, o strzelanie bramek.
Aj, jaj, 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 jaj. Chciałem być taksówkarzem.
<laughs> Skasowali mnie.
Dobrze, dobrze, Michał, dobrze. I ja wychodzę. Z kontrą. Oj, ale się nie udało.
Ale jesteśmy na ich połowie, więc to już jest coś.
Może teraz, może teraz. Może się pomylą. Tak jest. Jest szansa. Jest szansa. Dośrodkowanie. Oj, myślałem, że,
Kasacja, malwersacja, masturbancja.
myślałem, że znowu się skasowali. <laughs> <laughs> Aż mi się coś przypomniało, bo Andrzejowi wczoraj coś wysłałem, tobie już to wysyłałem na TikToku, takiego śmiesznego TikToka, kurde. Michał, ale to nie, nie w tą stronę gramy, halo.
Ej, ja po prostu, żeby oni tego nie uderzyli.
Uh! Kurde, chyba im trochę do... dobrze zrobiłem. Kurde, no.
Dobrze im zrobiłeś?
No to... Jakby nie patrząc, to tak.
Dobrze, dobrze, już. Wybijamy i lecimy.
Tak. Szybka kontra i...
I dwa zero i po prostu.
Tak jest. Jesteś gdzieś tam? Gdzieś blisko?
Jestem, powiedzmy.
Dobrze. Ja powiedzmy, że też to... O kurde. O, o. Nie, Nysa nie daje rady. Nysa jest...
Jest twoja, jest twoja piłeczka. Tam...
Oj, nie, to jeszcze nie... Nie zamierzałem jeszcze z tego uderzać czegoś, bo wiedziałem, że nie mam dopalacza, dlatego...
Strzel. Przecież Hans, nikt nie będzie z tego strzelał.
Kurwa, to...
Kto to murował? Jest twoja.
Ja naprawdę brakowało mi tych gierek trochę z y, Rocket League'a, powiem ci szczerze, bo no nie ukrywając, no nie... Nie nagrywaliśmy dawno z Rocket League'a.
Aj!
Oj! Ja to popsułem.
O! Nie!
Nie. Nysa robi na jeden jeden. Panowie.
Nie, no jak? Czemu? Dlaczego?
<laughs> Spokojnie, jeden zero.
No to nie ma prawa się tak odbić.
Spokojnie.
Lecisz, lecisz na piłeczkę.
Manifestacja. <clears throat> O nie, i już zaczyna się mijać. Już się zaczyna. Musimy ostro, ostro. Uh! Jezus. O, o.
Jest skasowany.
Ty, ty jesteś skasowany?
Nie, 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 gościu był.
Tak. Boże. Dlaczego ja takie rzeczy robię?
sixty seconds left on the clock.
Najgorsze jest to, że nie grają mocno, a właśnie tracimy głupio bramki, nie? Takie, bo to, no głupio, nie głupio, no tak się akurat piłka odbija, wiesz, jakbyśmy też grali jak jakieś
Nie!
pro, prosy,
Uhu! Masz obronę?
to by było, było, nie, było inaczej, to nie leciało w bramkę.
Ale teraz leci! Ale teraz...
Nie, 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 nie. Było, było, już daleko było widać z daleka, że to nie wpadnie, przynajmniej z mojej perspektywy.
thirty seconds left on the clock.
Że... No nie. Nie, no zaraz to któryś... Teraz, teraz, nie, też nie. Oj, oj, myślałem, że on to kurde...
<laughs>
Nie, ale na dogrywkę, na dogrywkę Nysie pokażemy, co my potrafimy. Oj, jeszcze tak się chamsko odbiła, że nie, nie, to się nie dzieje. To się nie dzieje. A to...
Ja pierdzielę. Ja to jeszcze uderzyłem. A to się odbiło.
No i tak by wpadło.
O, nie no, odbiło się od bramki.
Wpadłoby.
No zobacz.
O, widzisz?
Gdzie?
Aha, nie wiem.
Odbiło się i ja to trafiłem.
Kurw.
Ohaj! Widzowie, no tak się zdarza, kurde, tak się zdarza. Miała być, miała być mocna wygrana, ale no niestety, nie udało się. Walka była niemiło.